Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i widzimy się w dawno, dawno już niewidzianym, wyczekiwanym, widziałem w komentarzach, w wiadomościach prywatnych, na grupie, gdziekolwiek się tylko dało, pisaliście do mnie, żebym wrócił do GeoGuessera, więc cóż, moi drodzy, nie mogłem zrobić inaczej, jak tylko do tego wrócić, no. Wymogliście na mnie. Nie powiem, że mm, jestem z tego super powodu zadowolony, bo, bo też nie uważam, że powinno to tak wyglądać, że gdzieś tam e, osoby wymuszają na twórcy co nagrać, ale szczerze mówiąc nawet troszkę za tą gierką już tęskniłem, miałem troszkę od niej odsapu, więc uważam, że to będzie bardzo dobry pomysł. Przyglądałem się mapom, które zostały zrobione e, i znalazłem jedną bardzo ciekawą. Widziałem, że nawet jeszcze dla mnie robicie mapy cały czas i to jest dosyć, nie, miłe bardzo. E, jest tych map bardzo dużo, widzę, że dodają cały czas jakieś osoby, ale znalazłem jedną mapę, ktoś nawet ją zrobił, chyba też dla anglojęzycznych, jest Buddy Ignacy, o kolega Ignacy. Capitals of Europe, stolica Europy. Myślę, że to może być ciekawa mapa, trzydzieści osiem lokacji, więc wejdźmy sobie na tę mapkę. Grana już czterysta dwadzieścia razy jest, więc to jest w porządku. Eee... Okej, zrobiona przez Wojciecha Dudę, więc imię masz, masz nazwisko od najlepszego polskiego prezydenta. E, proszę nie bierzcie sobie na serio, ja sobie tu oczywiście żartuję. E, wszelakie tematy polityczne nie poruszamy na tym temat, na tym kanale, bo przecież nie wolno. E, cóż, moi drodzy, myślę, że co, wejdziemy oczywiście w challenge, e, trzy minutki, e, no i co, nie ma co tutaj czekać. To jest nasz, e, zagrajcie sobie sami na tej mapce, bo jest stosunkowo niedawno opublikowana, musicie kilka sobie załadować. Akurat tutaj mój seed nie ma większego znaczenia, sami spróbujcie, sami sprawdźcie. Dobra, zobaczmy. Gdzie się znajdujemy? Start challenge. Okej. Oddalmy się na maksa i zobaczmy. Na pewno to są stolice Europy, to dużo pomaga na pewno. E, bo w zasadzie często już po języku jesteśmy w stanie rozpoznać mniej więcej, gdzie się znajdujemy. To jest ambasada R P A, <laughs> swoją drogą. Patrz, jakie to może być mylące, ale świetnie zrobione. Bo to jest flaga R P A i ktoś mógłby powiedzieć, o, jesteśmy w R P A. A nie, to jest ambasada pewnie tylko. Zobaczmy język. Car Terminal Basili. Okej, tu jest też ambasada i tu są też ambasady. Spoko. Czyli to mógłby ktoś na to wpaść i, i się zmylić. E, ciekawe miejsce, żeś znalazł, naprawdę, kolego e, Wojciechu. Zobaczmy, co tu jest. Tu jest jakieś Strasse. Czyli co, Niemcy lub Holandia, tak? E, sorry, Niemcy lub Austria, przepraszam. Mój błąd. E, co my tutaj mamy? Saint Ursula Christian Bazaar. Christmas Bazaar, okej. Bazar Świętej Urszuli, dobra, w porządku. Zobaczmy coś jeszcze. Czy to będzie Berlin? To jest pytanie ze sto pięćdziesiąt punktów. Hmm. Kirschenfelderstrasse, to nie wiem, pasuje do Berlina, ale tutaj na drugą stronę ulicy był jakiś znak na jakieś atrakcje turystyczne. I to by mogło mi coś powiedzieć jeszcze. Gdybym więcej widział, to bym mógł więcej powiedzieć. Chociaż, rozumiem, że to też może być, wiecie, to może być też w gruncie rzeczy Austria spokojnie. Albo w ogóle jakieś, wiecie, mniejsze mia-, Lich-, nie no, Liechtenstein nie, nie, nie. Może Liechtenstein nie, no raczej na pewno nie.
Halo, co mnie wyrzucasz? Gro, proszę, proszę do punktu startowego wrócić w takim razie. My byliśmy w tamtą stronę, to pójdźmy teraz w górę. Może coś się uda znaleźć jeszcze. Ruch jest oczywiście prawo... Tak, to, są, to jest dzielnica ambasad, zdecydowanie. Ile mam jeszcze? Minutę szesnaście. Zastanawiam się, w co będę strzelał, ale jest dużo ambasad, to, to znaczy sugerowało mi e, Niemcy mimo wszystko. Sprawdźmy jeszcze. Tu jakieś mango, a to jest akurat sklep, więc to mi nic nie podpowie. Tutaj jakiś herb, logo, coś, nie wiem. Wiem, że Niemcy już nie mogą się za bardzo obnosić ze swoją narodowością. Ech, kurde. Boję się, że to będzie, wiecie co, Wiedeń i po prostu się wpakuje na taką minę. Na Bazyleę. Szwajcaria. To może być Szwajcaria. Trasa na Bazyleę, czyli pewnie z, Curi-, z, Ber-, z Zurichu, tak? Na Bazyleę trasa. trzydzieści sekund. Dziesiątka. Ekspresówka. Aha. No to Zurich powinien być, nie? To jest chyba stolica Austrii. Mm, jeden, trzy. Żeby to nie był Liechtenstein, wiecie? Kurde, się wpieprzę na jakąś minę. Dobra, walnijmy na Zurich, na trasie. Tu gdzieś wyjazdowej załóżmy. Załóżmy, że tu. Okej, spróbujmy. Berno, kurde! Dobrze, Zurich jest chyba stolicą Austrii, czy Berno? Hmm. Czekajcie. Co jest waszą stolicą? Hmm, hmm, hmm. Berno. O kurde, to dałem dupy. No dobra, okej, spoko. To faktycznie trasa na Bazyleę byłaby pewnie dziesiątka, bo tu, są, tu jest dwunastka. Tak, tu jest dziesiątka, widzicie? Ta trasa. Byliśmy tutaj na niej. Okej, dobra. To dałem tyłka trochę, ale w porządku, w porządku. To dobrze wiedzieć przynajmniej, to czegoś się nauczyłem i ja przy okazji, więc yy, duży plus. Ja bym powiedział, że Zurich jest stolicą, ale dobra, moja głupota widocznie. E, uu. Wygląda trochę jak Włochy, ale też może być Francja. Mm. Wiecie co, to może być teraz w sumie wszystko. I Rumunia nawet może być. Kurde, gdybym ja ten język dobrze znał. Że nie znam zupełnie tego języka, to mam trochę problem. Co to jest? Jakiś punkt centralny. Casino Olympic, Alustacja. No to może być Rumunia, to może być Bułgaria, wiecie? Pałac Kultury też mają, zobaczcie. Tak jak my. Eee... O, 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 tam coś będzie chyba napisane. Stacja Latvias. What? Czekaj, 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 podejdźcie mi. Latvias. To u, litewskie będzie, tak? Podejdźmy tutaj troszeczkę. Czyli Wilno by to było?
Gdyby ta flaga była Latwias coś tam. Czy Łotwa to będzie? To jest pytanie, zaraz żebym się nie walnął. No to może być Litwa albo Łotwa w takim razie. Jakby tutaj było napisane coś na tej fladze z drugiej strony. Czekajcie, spróbujmy podejść do tej flagi od drugiej strony. Bo to są czasami takie, wiecie, kampanie, które gdzieś tam promują miasto. I wtedy na fladze może być coś narysowane. Podejdźmy troszkę bliżej. Jeszcze raz. Latwias. Latwia. To jest Łotwa czy Litwa? Kurde! O Jezu, jak się wpakowałem na głupią minę. To jest centrum. Czyli to albo może być Ryga, albo Wilno. Hmm. Mają Pałace Kultury, więc to pasuje do obydwu. L V. Kurde, czy to jest Łotwa czy Litwa? Jezus Maria. O, znowu mam to samo. Ale głupota. Ale się wpakowałem w głupotę, że nie jestem pewien, czy L V to jest Litwa, czy to jest Łotwa. No bo Estonię to mogę wykluczyć. No ładne samochody swoją drogą mają. Eee, bo to raczej nie jest, ale to jest jeden z krajów bałtyckich, tak? Czyli Litwa albo Łotwa. I teraz, żeby się nie wpakowało tylko na coś głupiego. L V, no to chyba Litwa. Nie, L T to jest Litwa, L V to będzie chyba Łotwa. Czyli to by była Ryga. I to będzie dworzec kolejowy w Rydze. Tak bym powiedział. No, może tylko bliżej. Spróbujmy znaleźć dworzec kolejowy w Rydze. Biblioteka Narodowa, Uniwersytet. Mm. O, tu są jakieś tory. Kolej techniczny. Hmm. Walnijmy tu. Najwyżej zrobię straszną głupotę. Dobrze, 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 to była Ryga. Super. Ach, tu był ten dworzec, kurde. Gdybym znalazł inną trasę, bo myślałem, że to będzie ta bocznica kolejowa tutaj, bo to była jakaś taka cała duża. A trzeba było troszkę zajrzeć bliżej, faktycznie, bo tu był ten most przez rzekę, ja teraz przejechałem tędy. Czy tędy do końca przejechałem. Więc fajnie, ale dobra, ciekawa, ciekawa bardzo mapka, więc, więc bardzo duży plusik. O kurde, gdzie my jesteśmy? Łopanie, cholera, gdzie to jest? Wyjeżdżamy skądś. No nieźle. Eee, Rudholen? To może być Grasviken. To może być Holandia. Prawostronny ruch, e, czyli może to być Amsterdam. Albo <laughs> coś zupełnie innego. Wastrahamen, Tulokapem, Kekutsuka. Dobra, to też może być Finlandia w takim razie. E, dobra, potrzebujemy znaleźć jakieś więcej punktów charakterystycznych w takim razie. To mogą być też Helsinki w takim razie, jeżeli Finlandia. Tulu, taksi.
Kurde, to może być absolutnie wszystko ze skandynawskich. Dobra, raczej Skandynawia bym powiedział. Czyli raczej bym strzelił teraz w Helsinki mimo wszystko. Jesteśmy gdzieś tutaj na trasie. Eee, Lidstrom. Jedźmy troszeczkę do tyłu. Mam minutę pięćdziesiąt, troszkę nam zostało. Tu jest trasa na centrum, to jedźmy na centrum, słuchajcie. Chyba dobrze pojechałem. Mam nadzieję, że się nie walnąłem jakąś głupotę. Gdyby właśnie jakiś, wiecie, skrót do strony internetowej, nie? Ta końcówka to zawsze troszkę nam daje chociaż. F I, Finlandia, widzicie? O, coś takiego trzeba czasami znaleźć. Dobra, czyli Finlandia, Helsinki, autostrada wyjazdowa. Dobra, zobaczmy, gdzie w ogóle, ile jest autostrad z Helsinek. Troszkę ich jest, to prawda. A my chyba jechaliśmy tym czymś. O, to było to Rucholati, coś takiego? To była ta autostrada? Czyli nie jesteśmy tutaj czasami? Nie zaczęliśmy gdzieś tu? Sprawdźmy. Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie. Pozamiatane. Dokładnie tak. Patrzcie, jedyna autostrada wyjeżdżająca i wyjeżdżaliśmy prosto do centrum. Stąd też było moje mm, przypuszczenie. I tutaj, że się upewniliśmy tylko w tym jednym z miejsc, że y, jest F I po prostu, które nam dało czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć punktów. Idealnie. Dobra. Serio, to wygląda jak Polska. Nie, no dobra, to chyba nie jest Polska. Mm, co to będzie za miejsce? Ojejku, śliczne to jest. Wiecie, co to też może być? Praha. Okej, jesteśmy w Pradze. To tyle wiem, no dobra, to dlatego może wygląda jak Polska. Znaczy nie, Praga jest przynajmniej przede wszystkim w pizdę ładniejsza. Um, ale w Warszawie też mamy Pragę, nie przejmujcie się. Teta, drogerie. Dobra, słuchajcie, podejdźmy do tego placu, bo on jest jakimś w miarę dużym punktem charakterystycznym. C S K tak, zdecydowanie, czyli jesteśmy w Czechach. Okej, podejdźmy do tego punktu i spróbujmy go może rozpoznać. Co to do cholery jest? E, bo jest śliczna katedra, ale cóż ona oznacza, to nie wiem. W Pradze byłem raz w życiu tylko i to było w liceum. I wtedy w liceum raczej bardziej się skupiałem na życiu towarzyskim niż na e, ocenianiu piękna katedr i, i całej innej rzeczy. Wbrew temu, co tam nauczyciele chcieli nam zaproponować, to teraz trochę narzekam na to, bo powinienem był się tym zainteresować, bo teraz widzicie, to jestem w Pradze i nie potrafię nawet określić jakiegoś ładnego zabytku tutaj u nich. To jest może jakiś punkt, jakiś miejską zabudowę, coś. To jest teatr jakiś chyba. Jezu, śliczna jest ta Praga, słuchajcie, naprawdę. Aż, aż nie wiem, czy nie pomęczę narzeczonej, żebyśmy może tam pojechali jakoś niedługo na weekend. Ona tam była też niedawno swoją drogą. Narzeczonej, Boże, co ja walę, głupotę, żonę. E, bo ostatnio ona też tam była raz. Mm. No nie wiem, no nie wiem. Dobra, wróćmy trochę tędy. Wróćmy trochę tędy i spróbujmy wjechać tutaj, bo to wygląda, jakby tam gdzieś był jakiś rynek może. Albo jakikolwiek punkt, gdzie bym mógł się określić, gdzie się znajduje. Tu jest jakaś restauracja. Potrawiny. To jest ich spożywczy chyba. Tak mi się wydaje, że potrawiny to jest sklep spożywczy.
Bo zawsze jak tam w Czechach, mam, miałem rodzinę, która mia-, mieszka blisko granicy z Czechami, więc zawsze się przejeżdżało na drugą stronę, tata sobie kupował piwo różne dobre czeskie, a ja zawsze kupowałem lentylki. To były te takie słodycze u nich. A to u nas też są te lentylki chyba. Serio, dobra, słuchajcie, poszukajmy jakiegoś kościołu w Pradze. Czy tam jest kościół w Luj, nie? Tak w ogóle. A, Narodni Muzeum. Wacławskie Namesto. Hmm. Jakaś ulica? Koruni. Pokaż punkt startowy mi jeszcze na szybko. Może to będzie jakaś ulica, która mi coś powie. Co to jest? Urząd Miasta Praga. Zlacka ulica, klasztor jakiś. Praga dwa. Okej, dobra, to jest coś. Praga jeden, Praga sześć. Kurde, że ja nie znajdę Praga cztery. Dobra, walnijmy tu. A, chyba nie trafiłem. No, a tu było Praga dwa. Patrzcie, byłem w samym centrum. O, jest Urząd Miasta, Miasta. Kaszti Praga dwa. Jugosłowiańska ulica. I to jest Kościół Świętej Ludmiły. Okej, dobra, kurde. No dobra, jeszcze jedna mapa nam została, ostatnia. Chyba wiem. Chyba wiem. Czekajcie, to jest Dasher Royal. Ha, już wszystko wiem. Jesteśmy w Luksemburgu, moi drodzy. Jesteśmy w Luksemburgu. To jest jakaś podpowiedź, przynajmniej. Żółte blachy, tak, to by nawet pasowało do Luksemburgu. Tylko jakiś punkt, żebym mógł się określić, gdzie jestem w tym Luksemburgu, bo to by nam sporo pomogło. Ej, nie możesz tam pójść czy coś, na przykład. Chodź tam. Dobra, wróćmy trochę w takim razie. Może znajdziemy jakiś punkt, gdzie znajdujemy Hotel Ritz w Luksemburgu. Mhm, to, to już jest coś. Hotel Ritz to jest chyba taka w miarę duża. Tak? Fix czy Ritz? Dobrze trafiłem? Rix Hotel. Aha, to nic dużego. Dobra, a ulica? Centre Gar. Gar to jest dworzec chyba, nie? Eee, Carrefour, patrzcie. <laughs> Ciekawe. Eee, to tam będzie Centre. A, Centre było tutaj i na Gar to na dworzec. Okej, czyli to jest... Boże, jaki ten Luksemburg jest śliczny. Wygląda jak z pocztówki, nie? Dosłownie. Gar to jest dworzec, to pamiętam z francuskiego jeszcze. Autostrada na Trier, czterdziestka szóstka. Dobra, sprawdźmy tak. Centrum Luksemburga przede wszystkim nas interesuje. Trier to jest tutaj, Trevir, tutaj, tak, w Trier w Niemczech na pewno. To na tę stronę będzie przejazd. Dobrze, w porządku. czterdziesta szósta trasa. W takim razie. Gare Quater, nie. Notre Dame tutaj widzicie, że też jest. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt pięć.
Tutaj też kawałek odskoczyłem od, od trasy głównej, stąd też może niekoniecznie się powinienem tym tak sugerować. E czterdzieści cztery trasa, E dwadzieścia dziewięć, E czterdzieści cztery, tu była wyjazdowa, dobrze, w porządku. Czyli jesteśmy na E dwadzieścia dziewięć, ale my podjechaliśmy kawałek, więc wróćmy na punkt startowy jeszcze raz. Mhm. Gdyby tu był jakiś znak na przykład, to by bardzo nam pomogło. Na przykład na górze jakiś znak. Pójdźmy tyłem, może coś będzie jeszcze. Ile mam? czterdzieści sekund. Dobrze, to jeszcze troszeczkę mam. Jakikolwiek znak. Proszę, por favor. Tu jest kierunek na E dwadzieścia pięć. Mm, E czterdzieści cztery, E dwadzieścia pięć. Hmm. Dobra, słuchajcie, ja bym walił gdzieś tu, bo to jest jakieś centrum, słuchajcie. No, blisko. Czyli byłem przy PayPal Europe. Patrzcie, stolica PayPala. <laughs> Ciekawy, Bank Luksemburski. O Jezus Maria, to jest, same banki są. Chanel Luksemburg. Mm, pewnie biedna dzielnica. Perfumeria Sephora, pewnie to jest troszkę większe niż te u nas. O Jezus Maria. Zobaczcie, same Bank of China, <laughs> I C B C, Casino Luksemburg. Niesamowite. Gdybym tu pewnie wszedł, pewnie tutaj średni obiad w tej knajpie to pewnie jest, nie wiem, wypłata roczna Polaka, że coś w tym stylu. <laughs> Ale spoko. Fajne. Bardzo fajna mapa, słuchajcie. Polecam gorąco, żebyście sobie grali. Jest trzydzieści osiem lokacji, to duże gratulacje dla autora w takim razie. E, no to co, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był, moi drodzy, GeoGuessr. A my widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.